Witam Państwa serdecznie w kolejnej instrukcji opisującej pracę w systemie SeoPilot kropka p l. W trakcie tego filmiku pokażę Państwu, w jaki sposób w trybie ręcznym wyszukiwać linki według słów kluczowych. Aby rozpocząć ten proces, przede wszystkim konieczne jest wejście do zakładki Edytuj projekt. Należy to zrobić, klikając ikonę w kształcie czerwonego koła zębatego. Następnie wyszukujemy tę frazę w trybie ręcznym, dla której chcemy zakupić linki, i w kolumnie Czynność przyciskamy ikonę w kształcie wózka na zakupy. W tym momencie przeszliśmy do tak zwanego wyszukiwania prostego, czyli właśnie wyszukiwania według słów kluczowych. Domyślnie, jak Państwo widzą, wybrane jest to słowo kluczowe, ta fraza kluczowa, którą pozycjonujecie, ale oczywiście w dowolnym momencie można je zmienić i wyszukiwać linki według innego słowa, które akurat jest dla Państwa interesujące. Kolejną kwestią, którą można wybrać, są podstawowe parametry interesujących Was linków. Przede wszystkim strona główna bądź podstrona oraz P R danej strony. Są to parametry dodatkowe, można ich nie wybierać, wówczas system przeszuka całą naszą bazę w poszukiwaniu odpowiednich linków. Tutaj mała uwaga, w momencie kiedy mm, klikacie Państwo szukaj, nasz system przeszukuje całą naszą, naszą bazę linków. Ten proces jest dość czasochłonny, w związku z czym prosimy o cierpliwość. Yy, może on zająć dziesięć sekund, nawet do pół minuty w przypadku bardzo takich popularnych, często spotykanych słów. W tym momencie system znalazł te podstrony w naszym systemie, które zawierają wybraną frazę kluczową. System szuka fraz kluczowych w kilku miejscach, przede wszystkim w metatagach, w title, description i keywords, a także w treści samej strony. Zasadniczo system seg- segreguje linki w taki sposób, że najpierw pokazywane są te linki, dla których te podstrony, dla których w metatagach zostały znalezione słowa kluczowe, zaś dopiero później te, gdzie treść, tekst znajduje się w kontencie strony. Prosimy zwrócić uwagę, że w momencie, jeśli nie wybrali Państwo konkretnego P R-u i typu strony, ceny linków mogą się bardzo różnić, dlatego że mają one oczywiście różny P R.
Serdecznie dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania naszych kolejnych wideoinstrukcji.